widzialny, słyszany na tej transmisji na żywo. Pierwsza minuta oczywiście taka robocza. Będę chciał skomentować wydarzenie, które miało miejsce. Piszcie oczywiście wasze komentarze, skąd oglądacie. Jest to dla mnie zawsze fajna i ciekawa informacja. Co więcej, możecie też udostępniać tą transmisję na żywo, czy inne materiały, które tutaj oglądacie na YouTubie. Będzie mi bardzo miło, niech się niosą w otchłaniach tej platformy, jaką jest YouTube. Widzę, że już wyszło powiadomienie, także będę za chwilę przechodził do tematu, ale tak czy inaczej trochę zaczekam. Jest i Damian jak zawsze, Czuj Duch. Jest yy, ktoś z Krakowa, tutaj pisze Michael, jest Mirek jak zawsze, bardzo mi miło. Ja jestem tak wdzięczny, że wy jesteście yy, i, i że oglądacie po prostu i, i to jest niesamowite, także bardzo dziękuję. Tytuł dzisiejszej transmisji na żywo, Demolka. Chciałem skomentować wydarzenie, witam Ewcia, które miało miejsce w Sejmie z udziałem Grzegorza Brauna. Jest i tutaj jeszcze Wacław. Dobry wieczór, hejka. Zdarzenie, które miało miejsce z udziałem Grzegorza Brauna, który wszedł do Sejmu, który zdemolował wystawę. Wszyscy byli schowani na czas wyborów. Rafał Trzaskowski był odcięty od środowisk tych właśnie kolorowych. Wtedy nie chciał o tym mówić, nie chciał być z tym utożsamiany. Flagę tęczową, którą dostał Rafał Trzaskowski, przerywa coś? A, no to nie wiem, słuchajcie, czemu przerywa. Co jest z tym internetem tutaj? E, mam nadzieję, że będzie działało. Mm. Jak nie, no to sobie z laptopa. Przerywa czy nie przerywa? Dajcie znać po prostu, bo nie wiem. E, jak nie, to, to włączy się po prostu z laptopa. Grzegorz Braun po prostu wyrzucił śmieci z Sejmu. Tak, <laughs> dokładnie tak, Mirek. Co chciałem powiedzieć? E, bo wybiło mnie to z rytmu. Już jest dobrze, okej. Bo pisaliście, że przerywa, ale dziękuję, że dajecie znać. I teraz tak, bo mówiłem o Rafale Trzaskowskim, który odrzucił, znaczy odrzucił, schował flagę, schował tą flagę na jednej z debat, na debacie w Końskich, ponieważ nie chciał, żeby ta flaga leżała koło niego, flaga tęczowa. Później to sytuacja, którą, która zawsze już chyba będzie po prostu taka kojarzyła się z Magdaleną Biejat, która wzięła tą flagę, która nie wstydziła się i powiedziała, że ona przejmuje te barwy po prostu. No a Trzaskowski co? Trzaskowski wtedy przegrał. On był wtedy w jednym z takich największych przegranych tej pierwszej debaty w Końskich. Dlaczego ja o tym wszystkim mówię? Bo to się wszystko łączy ze sobą, bo zobaczcie, wystarczyło tylko tak de facto niecałe dwa tygodnie po wyborach, I już takie rzeczy w Sejmie są wystawiane. Już takie jakieś no, galerie, nie wiem, wystawy są organizowane. Czyli to było na takiej zasadzie, że w trakcie kampanii wyborczej my chowamy się, ale puszczamy wam takie oczko, nie wiem, lewe czy prawe, któreś tam, nie, nie umiem puszczać oczka. I, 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 i że my o was po prostu nie zapomnimy. I oni chcieli dać znać teraz wyraz tego, że po prostu nie zapomnieli i że zrobili taką wystawę w Sejmie. I na to przychodzi Grzegorz Braun, który e, robi demolkę, <laughs> no można tak to powiedzieć, który e, znowu wchodzi z takim... Powiem wam, jak widzę Grzegorza Brauna w tych akcjach różnych, to on jest taki, jakby był w takim transie trochę, jakby był taki w innej rzeczywistości, tak jakby dostał takiego nerwa, niby zachowuje taki spokój, bo on tam odpowiedział z kulturą, że on nie będzie chciał, żeby tutaj było zgorszenie, czy takiego użył wyrażenia, ale widać było, że to, jak on był zaangażowany w tą akcję w Sejmie, to po prostu był, był taki, no, jakby to powiedzieć, taką, w takim, w takim jakby transie trochę, to jakby widać było, że są emocje, duże emocje, tylko że on, to trzeba tak dostrzec w tak człowieku, wydaje mi się, takie, takie emocje, bo on widać było to poddenerwowanie, taki, taką adrenalinę, że on po prostu to robi, ale był, wiedział, co chce zrobić, przyszedł, zaczął ściągać te, te po prostu tablice z tych stojaków, zaczął je łamać, tak jedną nogą łamał i każdą jedną po kolei, tego było dosyć dużo do, do przerobienia. I tak się to też skończyło. Dostał zakaz pojawiania się w Sejmie od marszałka promocyjnego, od marszałka Hołowni. I co? No i znowu kolejne gdzieś tam będzie zgłoszenie w jego stronę do jakichś prokuratur i tak dalej. Zobaczymy, czy to się skończy z jakimiś, jakimiś, jakby to powiedzieć, konsekwencjami, aczkolwiek nie sądzę. Jedno co, to chciałem powiedzieć, że to już jest przecież któraś akcja Grzegorza Brauna, nawet w czasie kampanii wyborczej też to było w Opolu, tak, gdzie, gdzie też była ta wystawa organizowana i gdzie on po prostu wtedy sprayem zamalował to, co było w Sejmie, no to po prostu połamał te, bo to było takie dykty jakby. No i Grzegorz Braun, jak się to mówi, jest w formie. Robi, robi po prostu swoje. To też powiem wam, że dla mnie jest taki przykład na to, że tak jak mówiłem, że to wyda- te wydarzenia i wydarzenie w Oleśnicy i to z doktor Gisela Mengele, czy, czy wydarzenie z kolei w Opolu z tymi, z tą wystawą też, siejącą zgorszenie. No to wtedy myślałem, że to no Grzegorz Braun, no to jest jego element kampanii wyborczej, ale przecież teraz już się wybory skończyły. Przecież teraz on już nic tak de facto, znaczy no, no nie musi, tak, jeśli chodzi, żeby zabiegać o, o jakieś względy, tak jak było w czasie kampanii. Ale tu wychodzi na to, że on po prostu robi swoje. Dostał jakiś cynk, że jest to w Sejmie, że się pojawiła mm, taka wystawa, przyszedł, <laughs> zdemolował i poszedł, tak? I to mi się podoba, że jest Grzegorz Braun konsekwentny, konsekwentny w tym, co robi i że po prostu no, czuje się taki w obowiązku, w obowiązku jako poseł do tego, żeby robić pewnego rodzaju mm, interwencje, interwencje i, i niezależnie jaki to będzie czas, czy to będzie czas kampanii, po kampanii, to będzie przed kampanią, on po prostu robi coś, w to wierzy. Robi coś, co, dziękuję Damian, robi coś, co po prostu z czymś się utożsamia, to znaczy z tym, żeby sprzeciwiać się tego rodzaju wydarzeniom, żeby po prostu piętnować tego rodzaju zachowania, że to nie jest normalne, że takie wystawy się pojawiają jeszcze zwłaszcza w Sejmie, bo gdyby to było w jakimś prywatnym miejscu, nawet, nie wiem, w prywatnym pubie, no to tylko żeby tam robić tego rodzaju interwencje, to jest mm, czyjaś wtedy prywatna posesja. I wtedy to nie byłoby zasadne. Mogą sobie tam zrobić co chcą, mogą sobie zrobić orgię jak chcą i, i niech sobie robią po prostu, nie wiem, no po prostu robią u siebie. Ale, ale w Sejmie, Sejm jest instytucją publiczną i, i, i tam nie powinny być ro-, tego rodzaju rzeczy gdzieś pokazywane, nie powinny być tego rodzaju rzeczy robione, promowane. I myślę, że działanie Grzegorza Brauna jest jak najbardziej zasadne. Myślę, że on już przyzwyczaił też wielu ludzi do tego, że tak postępuje, że używa takich metod, że te metody są naprawdę przechodzą w czyn, że to nie jest tak, że niektórzy mogą mówić, niektórzy mogą potępiać, niektórzy mogą się nagadać i nic z tego gadania nie wyjdzie. Nie, Grzegorz Braun wchodzi, pozbywa się tablic i wychodzi. Grzegorz Braun wchodzi z gaśnicą, gasi świeczki i wychodzi. To jest naprawdę człowiek, który przechodzi do czynu. Ja nie wiem, czy chyba jeszcze się nie pojawił materiał, musisz to wiedzieć u pana Maciaka. Pewnie znając życie, to pan Maciej będzie to krytykował, to <laughs> zdarzenie. I się pewnie nasłucham znowu. Albo nie będę słuchał, żeby się nie denerwować. No ale okej, wiem, że to jest tak Tak po prostu, no już przywykłem do tego, tak, że, mm, że jest jakaś, że jest jakaś różnica zdań. Aczkolwiek pamiętam, pamiętam, że Grzegorz Braun gdzieś miał odpowiedzieć, tak, był chyba drugi raz zaproszony do kanału Zero i wtedy odpowiadał na temat wszystkich właśnie kandydatów, którzy startowali w wyborach prezydenckich. Został zapytany o pana Macieja Maciaka i wtedy powiedział, że nie chce się wypowiadać. Stanowski mu powiedział, no ale stanął pan w jego obronie dwa razy na debacie, bo tak było. I on powiedział, no bo tak, bo tak uważałem, ale nie chcę się na niego temat wypowiadać. Czyli pewnie oglądał też jakieś materiały na tym programie, musisz to wiedzieć i pewnie się też nie chciał już może odnosić do tego, co, co tam było powiedziane. Albo, albo po prostu, jak to się mówi, nie dotykać, żeby kupy, żeby nie śmierdziało. Tam nie mówię o panu Macieju, tylko mówię ogólnie o zdarzeniu i ten. Także no tak to jest. Ale dobrze, miałem powiedzieć o, o demolce. Grzegorz Braun przyzwyczaił do tych demolek, przyzwyczaił do e, takich zachowań. Mm, I w moim przekonaniu, ja chciałem to też tak ująć, powiedzieć, że to jest taka walka o normalność. Walka, mm, bo my przyzwyk, przyz, przywykliśmy, nie wiem, znaczy może już przywykliśmy, znaczy może kto przywykł, jak przywykł, ja nie, ale, ale ludziom się tak po prostu pokazuje, to jest normalność. Ja też myślałem, że Rumunia to trochę jest inna, tu robiłem tydzień temu z takiej parady równości film. Pokazywałem, jak to było, znaczy ja nie byłem na tej paradzie, ale z telewizji wziąłem urywki, także jest to na tym kanale, tydzień temu vlog się pojawił, w weekend właściwie. I co, i tu była parada, tam były, był robiony marsz tak zwany, ten był marsz równości, a tamten był marsz normalności robiony, na czele którego stała jedna polityczka Diana Iwanowicz-Szoszaka. Szli ludzie, szli ludzie z symbolami religijnymi, z flagami Rumunii i utożsamiali się z normalnymi wartościami, z wartościami prorodzinnymi i ten, bo nie o to chodzi, żeby kogoś dyskryminować, niech każdy sobie żyje jak chce, ale, ale z, po prostu nie trzeba tego afiszować, tak? Nie trzeba tego, nie trzeba tego, właściwie nie wiadomo, o co tym ludziom chodzi. Nie wiadomo, ja nie wiem, o co tym ludziom chodzi, tak, tak de facto Czemu oni się czują w jakiś sposób pomijani, w jakiś sposób dyskryminowani? Co my im takiego złego robimy? Bo przecież my ich nie, nie bijemy na ulicy, my im nic nie robimy, ich nie krzywdzimy. Oni sobie po prostu są, a jeszcze my przez nich cierpimy, bo jak się okazuje, to później jak są jakieś demonstracje robione, to policja ich chroni, a nas rozgania i, i do nas strzela gazem. Więc, mm, więc a tak było, a tak było w Białymstoku. Parę lat temu, jak była, były dwa marsze, takie Marsz Patriotów Polskich, <laughs> znaczy nie wiem czy polskich, no, nie wiem czy tak się nazywał, ale był marsz opozycyjny do, do tego w Białymstoku i mm, kibole chyba przyszli wtedy i, i chcieli pogonić całe to towarzystwo i zostali rozgonieni przez policję, tak, więc to też świadczy o tym, mm, przecież policja wykonuje czyjeś rozkazy. To, czy one są zasadne, czy niezasadne, ale ktoś rozkazuje, czyli to idzie z góry, czyli jak to idzie z góry, to znaczy, że komuś zależy na tym, żeby właśnie były promowane tego rodzaju wartości, bo, bo ktoś wydał zgodę na taki marsz tak zwanej równości, więc jeżeli ktoś wydaje zgodę na to, no to to znaczy, że, że w jakiś sposób może utożsamiają się z tym, bo ja jakbym był, nie wiem, burmistrzem miasta, prezydentem miasta, ja bym nie wydał zgody na to, a gdyby poszli po prostu, gdyby poszli po prostu samowolnie, to nie wiem, co bym zrobił, albo bym ich rozganiał, albo, albo po prostu uznałbym to za nielegalne i w jakiś sposób inny wyciągał konsekwencje. Nie wiem, nie mam, nie wiem, jakby to się wydarzyło, ale tak czy inaczej ktoś to popiera, ktoś to popiera, ktoś to po prostu nadzoruje. I tutaj myślę, że takie działania tego typu, co robi Grzegorz Braun, to już jest któreś, bo przecież trzecie właściwie takie, bo było jedno to wydarzenie w czasie kampanii w Opolu, teraz w Sejmie, znowu przerywa, a jeszcze jedno było, a jeszcze jedno było wydarzenie z choinką, bo tam na tej choince były różne flagi, chyba też te flagi były kolorowe na choince, także coś się dzieje. Dobra, słuchajcie, to będę kończył. Nie wiem, co się dzieje ostatnio. Będę robił następnym razem może z laptopa, bo nie wiem, co z tym internetem. Eee, dobra, to kończę. Tak czy inaczej, zostawcie jakiś komentarz dla zasięgu, jakieś łapki w górę. Eee, Grzegorz Braun, specyficzny, demolka. Eee, I dobrze, niech się coś dzieje. Jedyny człowiek, który robi w to, co wierzy po prostu. Robi w to, co wierzy i, i chwała mu za to. Ja popieram tego rodzaju działania. Pozdrawiam Was serdecznie, dobranoc. Jak coś przerywa, to już nie ciągnę tego dalej. Będą następne żywce. Wszystkiego dobrego, pa.